Dobry wieczór tego typu. Łapałem tego typu. Spójrzcie, spójrzcie, ile wlezie tego typu. Widzowie. Od kopry łapałem, bo moje urodziny są 10 maja. Łapałem tego typu. To tam łapałem głosik tego typu. Jak widzicie, jak to działa zajebiście, widzowie. Coś wam pokażę. Łapałem tego typu. No, instrukcja jest. Tutaj jest kabel. Łapałem tego typu. Dwa. Oj, oj. Na jakiej zasadzie działa? Oto jest pytanie, widzowie. Ciekawy jestem, czy jest zamknięcie, czy nie. B, P, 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 P. Się włączyło. Łopałem tego typu. No. <laughs> Widzowie, widzowie. Dostałem coś takiego na urodziny. Tego muszę włączyć to przez Bluetooth. Co to był dzień, a serwista. Jest.
Zaraz wam pokażę. Żeby nie było to, że piłem. Nie piłem, dopiero zjechałem się z roboty. Łabamy. Wiem, że ludzie będą pisali: o, taki jest pijany. Hasta la vista. Zaraz wam pokażę znowu. Tylko niech się załączy. Łababa. Dobra.
Haha, Richmond Rychu P. Hot 16 Challenge. I niespierdolonym <laughs> dzięki Andada. Elo! Urodzony w roku smoka, gryzę niczym Suarez. Ksywa zobowiązuje, dlatego gram dalej. 32 wersy i niepotrzebny słownik. Real talk, nie fantasy, nie jak 13 wojownik. 72 godziny, to jak flashbacki z dołka. Trochę czasu, by przemyśleć pierdolony lockdown. Pozdro dla muzyka i dla każdego ziomka. Leżą przez koronny wirus, diagnoza 60. Moje instastory to nie pojazd zatak. Moje story bardzo często nazywają się pomaga. Niesezonowa faza, by błysnąć się pokazać. Kto działa dla rozgłosu, ma tu status balasa. Ci nowi raperzy, co drugi niezły pyskacz, a do tego babiarz, ta, chyba Przemysław. Dzisiaj na głośniku jeden pyskaty artysta. Napierdala ci to, że na stół aż jucha tryska. Lepiej się zastanów, gdy poderwiesz ładną fankę. Każda z nich będzie niczym zaawansowany stalker. 365 na miłość, tu poprawię nieco blankę. Nie potrzeba roku, kiedy dysponujesz bankiem. Bre! Właśnie tak. Hot 16 Challenge to była pierwsza zwrotka, a że były dwie nominacje, to polecimy drugą. He. No skille i łaki, kto by się z nimi liczył? Dla nich śmiercionośny niczym wybuch gazu w kamienicy. Pod to względem hejtu mogą opierdolić berło, bo ze mnie kawał chuja, przy którym pizdy miękną. Nominacja, reakcja, reakcja, nominacja. Całkiem gruby challenge, bo na grubych szesnastkach. Gdy dobry ziomek sprawdzaj, wywołany do tablicy przez dobre towarzycho, więc muszę się z tym liczyć. Znów publiczne placówki potrzebują wsparcia, ludzie znów płacają hajsy mimo zaciskania pasa. Rząd się z ciebie śmieje, płynie strumieniem kasa, damy radę WWO, jebać tych śmieci bez zasada. Polaryzowane poglądy od zawsze są tu, popularyzowane przez tych ściemnionych ziomków, a u mnie wszystko w porządku.
Łobamy. O kurde. Widzicie? Kopę mi kupiła. No. Ciekawy jestem, co na to powiecie, widzowie. Bo jak szukam wyłączenia tego typu. No dobra. Życzę wam dobranoc. Sorry, że tak mówię. Nie jestem pijany ani nic. Tylko jest zmęczony jedzenia w chuj. Miałem w chuj roboty. Też muszę. Wiem. No bo ludzie z wykopów będą pierdolić to, że opijane tego. Pech. Taki zjebie są. Ale nie jest ważne tego. Wolę mówić oficjalnie to, że jest zmęczony, a nie pijany. Łobany. Wiem, że tam wykopie będą pierdolić, to są cwele totalne, ale trzeba iść do przodu tego typu.